Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, to dobrze, że Pan zauważył, że wejście do strefy euro to nie tylko korzyści ekonomiczne, oczywiste korzyści ekonomiczne, że to również nasze bezpieczeństwo.
Proszę bardzo.
To dobrze, panie ministrze, że pan przywołał w odniesieniu do strefy euro najważniejszą maksymę funkcjonującą w NATO, że tam to samo obowiązuje, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, że warto budować zamiast tarczy rakietowej tarczę walutową, bo to jest nasze bezpieczeństwo. I my to mówimy od dawna. I pytanie, czy jest pan, panie ministrze, gotów zrobić krok dalej, zacząć działać tutaj, w tym budynku, piętro wyżej, w pomieszczeniach klubu Platformy Obywatelskiej. Czeka na poparcie nasz projekt zmiany konstytucji, będący pierwszym krokiem drogi do euro. Czy jest pan, panie ministrze, gotów poprzeć ten projekt, podpisać się pod tym projektem? Proszę o odpowiedź na piśmie.